Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na sto piąte spotkanie z gry Portal dwa z serii Custom Map Singleplayer. Będzie mapę, mapę Around The Bend, dokładnie tak, tak się nazywa. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę, oczywiście pod tym już sto piątym odcinkiem z gry Portal dwa z serii Custom Map Singleplayer, bo idziemy po tysiąc pięćset subskrypcji, dokładnie tak. Także rozpoczynamy jeszcze nasze sto piąte spotkanie z gry Portal dwa z serii Custom Map Singleplayer i życzę miłego oglądania. No to ruszamy, moi drodzy, testy. Zjechaliśmy windą na dół. Uuu. Dobra. Ciekawe. To jest nasz pierwszy pokój testowy. Nie możemy przejść. A możemy. O.
You are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization.
Taka mapa. No ciekawa. Pierwszy pokój testowy przed nami.
And remember, testing is the future, and the future starts with you.
Hmm, pomyślmy, o co tu chodzi. No dobra. Hmm. A się domyślam, o co tu chodzi. Trzeba tutaj skoczyć. Nie do końca. Ale wiem, o co to chodzi. Chyba po prostu doskoczyć. No nie. To się już domyślam, o co chodzi. Tak? Dobra. Okej. O to właśnie chodziło. Cyk, elegancko.
Okej. A już domyślam, o co to chodzi. Okej. Okej, o to chodziło właśnie? No dobra.
You have trapped yourself. Congratulations. The exit door is now open.
Ja wiem, o co chodzi. Dobra.
Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test.
Właśnie o to chodziło. Elegancko.
An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been re-
Drodzy, koniec tej mapy. Dokładnie. Także moi drodzy, to koniec tego już sto piątego spotkania z gry e, Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer, gdzie gra się mapę właśnie Around The Bend. Bardzo fajna mapa składająca się w sumie z jednego pokoju testowego. Bardzo ciekawego. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer sto szóstym. I trzymajcie się ciepło. I papa, pa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.